Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Czym jest powołanie? Wyborem czy przeznaczeniem? Dzisiejsza scena z Ewangelii pokazuje nam, że jest wyborem. Jezus wybrał apostołów, czyli powołał ich do wypełnienia misji. W jaki sposób? Poznając ich w codziennym życiu, budując z nimi relacje, widząc, obserwując ich gotowość do dawania świadectwa. Powołanie nie jest więc przeznaczeniem, moim zdaniem, które determinuje nasze życie. Przeciwnie. Bóg nie determinuje niczego w naszym życiu. On wybiera nas we współpracy z nami, szanuje naszą wolność. Każdy może wycofać się z Bożego wyboru. Tak uczynił Judasz. Ale każdy może też powrócić. Tak uczynił Piotr. Bóg wybiera i umacnia, a siła powołania pozwala czynić rzeczy niemożliwe.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.